Barbara to patronka pracy podziemnej, a w tym miejscu to warto to przypominać, bo kto chodził na mszę księdza Jerzego, to właśnie, właśnie na czwartego grudnia składał życzenia wszystkim Barbarom i wszystkim, którzy pracują w podziemiu. My coraz, coraz bliżej chyba tego podziemia, my zbliżamy się do tej pracy u podstaw, a nawet ciut pod, poniżej podstaw. Ba- bardzo proszę. Tak, to wszystkim Barbarom trzeba dzisiaj dedykować, ale pani Barbarze szczególnie.
Ja za dużo nie będę mówić, bo trochę mam kłopotu z, z mówieniem, z głosem. Natomiast chciałam może tylko tyle powiedzieć, że jak się narodził w głowie Hanki pomysł e, zrobienia takiej książki, tych wywiadów, <clears throat> to później zaczęło to ewoluować w pewnym sensie, dlatego że zaprosiliśmy do udziału w rozmowach bardzo różne osoby i właśnie nie tylko z naszego kręgu, ale spoza. I to się sprawdziło, tak mi się wydaje. Dziękuję.